Cześć. Cześć, moi drodzy. Dzisiaj będziemy straszyć troszeczkę pasożytami. <laughs> Śmieszny temat. Pasożyty. Zbieramy zioła. A powiem wam historię. Kiedy zacząłem się interesować ziołami, no to oglądałem różnych ludzi. Wiadomo, zanim się trafi na jakiegoś takiego godnego zaufania człowieka, trochę schodzi, a w międzyczasie natrafia się na jakichś pośredników. Czasem fajnych, czasem niefajnych. Z dzisiejszego punktu widzenia, po kilku latach, przypomina mi się materiał jednego z zielarzy polskich, który zajadał w materiale wideo surowe zioła. A dokładnie było, była to pokrzywa. I mając pewną wiedzę, bo dla laika jedzenie pokrzywy to wydaje się, to, to jest coś jakby chodzenie, nie wiem, po gwoździach, po szkle, e, po prostu coś nadzwyczajnego. Z mojego punktu widzenia <laughs> dzisiaj jest to po pierwsze zbędne, po drugie głupie, a po trzecie niebezpieczne. Może być, nie musi być. Więc wtedy oglądałem to wow, z takim podziwem i próbowałem dojść do tego, jak to jest możliwe. No oczywiście, że jest to możliwe, jak się to zrobi w odpowiedni sposób. Natomiast czy jest to potrzebne? W żadnym wypadku do niczego. Czy jest to zdrowe? No zdrowe może by było, gdyby było bezpieczne. Po pierwsze, pokrzywa ma oczywiście, to jest, mówię tylko na przykładzie pokrzywy, ale nie, nie tylko o niej myślę. No, pokrzywa ma tak zwane parzydełka, które no, mogą chcieć podrażnić nasz układ pokarmowy, więc nie widzę tutaj sensu. Po drugie, a i o co chodzi mi w tym materiale, to pasożyty. Na pewno słyszeliście coś takiego jak przywry, że istnieją. I, no i one są naprawdę niemalże wszędzie, jeżeli chodzi o czy owoce, warzywa, rośliny, zioła. W naturze po prostu są. I takie jedzenie surowizny, nawet nieprzepłukanej, znaczy przede wszystkim nieprzepłukanej, jest niebezpieczne. Ja akurat jestem zwolennikiem, żeby chociażby lekko zblanszować zioła, które chcemy wykorzystać do spożycia. Jeżeli do sałatek, to dobrze umyć. A dzisiaj mamy możliwości, mamy ozonatory, więc możemy <laughs> dodatkowo się jeszcze zabezpieczać. I są też preparaty do mycia, no ale to już taka skrajność, chociaż, no właśnie chociaż, jak już człowiek się trochę zagłębi, To to jest po prostu temat, no, żeby nie popaść też w jakąś paranoję, dosyć ważny. Wiele chorób nie łączy się z pasożytami, bo pasożyty potrafią latami nie być aż tak aktywne, żeby było to odczuwalne, a tego później nikt nie powiąże. A gdyby nawet to ryzyko było minimalne, to po co w ogóle to ryzyko podejmować? Wiadomo, że jako dzieci, jak sobie przypomnimy, to oczywiście wszyscy zajadaliśmy, przynajmniej dawniej, bo dzisiejsza młodzież już raczej nie wie, co to jest chodzenie po działkach i szabrowanie marchewki na przykład, czy różnych owoców. No, zajadało się takimi rzeczami i można powiedzieć, no i nic mi nie było, nic mi nie jest. Mam już dzisiaj kilkadziesiąt lat, wszystko w porządku. Być może w porządku, być może nie, być może przeszedłeś, przeszłaś jakąś chorobę właśnie przez tego typu zachowanie. To jest oczywiście, powiedzmy sobie, w pewnym środowisku nieuniknione. Natomiast jeżeli mamy tylko możliwość, trzeba to robić, trzeba myć i owoce, i warzywa, i zioła, bo stricte o tym mowa. Na przykładzie mojej działki. Mamy ogródek i wydawałoby się, że jest czysty. Ale jeżeli chodzi o pasożyty, no tego oczywiście nie unikniemy. Natomiast yy, wystarczy sobie skojarzyć. Ludzie mają koty, mają psy, znaczy no my też mamy. Yy, więc już one, ich odchody, ich sierść może przenosić tego typu byty. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, na przykład jeże. Bardzo miłe, sympatyczne zwierzątka, a parę razy zdarzyło nam się tutaj jeża zobaczyć. I jak wiemy, jeż również potrafi przenosić różne niebezpieczne dla człowieka w pewnym sensie właśnie pasożyty, więc dobrze jednak mimo wszystko, a co dopiero jeżeli zbieramy, nie wiem, zioła gdzieś w lesie, na łące i tak dalej, no to tam jest multum zwierząt potencjalnie zagrażających nam. W cudzysłowie, no oczywiście ja teraz trochę przesadzam. Czuję, mówiąc to, że to jest takie troszeczkę, ale z drugiej strony wierzę, że mimo wszystko surowych ziół zbieranych gdziekolwiek nie powinniśmy zbierać, a przede wszystkim tych, które są na ziemi. No bo oczywiście jeżeli z drzew, no to jest mniejsza szansa. Szansa jest, ale jest mniejsza na to, żeby jakiegoś pasożyta zjeść.
No i to jest, moi drodzy, istotne, szczególnie ludzie starsi też, którzy są z natury, nie zawsze, ale z natury po prostu są słabsi. Organizm jest mniej odporny, tak jak i dzieci, tak i dorośli w podeszłym wieku. Jeżeli zrobimy sobie dziadkowi, babci na przykład sałatkę z takiej surowizny, no to możemy ich narazić na niebezpieczeństwo, więc trzeba mieć to na uwadze. No oczywiście młody, silny człowiek, kiedy ma dobry, zdrowy organizm, kiedy soki żołądkowe są mocne, poradzi sobie, ale tu też nie ma pewności. Trzeba mieć na uwadze, że jedzenie surowizny to także czyste ręce. Czyli jeżeli nie myjemy rąk, a na przykład jesteśmy w ogródku, i też mi się teraz wyobraża człowiek starszy, jeżeli nie ma rękawiczek, a nawet jeżeli ma, to one są często i tak już no, wychodzone, więc nie są czyste. No i później przecież my setki razy w ciągu dnia dotykamy twarzy, dotykamy ust, nosa, uszu, różnych miejsc, które no, potencjalnie mogą być niebezpieczne. I, no, i mycie rąk też jest istotne. Nawet, moi drodzy, ja, wiecie, jestem propagatorem chodzenia boso po ziemi. Ehm, trzeba uważać. Ale kiedy? Bo to są takie niuanse. No, cóż może ci być po chodzeniu, tak jak teraz po deszczu, po, po fajnej rosie, po trawie mokrej, zdjąć te ładunki, żeby się naładować pozytywnie, energetycznie. Ale jeżeli masz chore pięty, popękane pięty, no to tutaj, tutaj już trzeba uważać. I trzeba się odpowiednio, że tak powiem, zabezpieczyć. Ja miałem kiedyś z piętami problem i wiem, o czym mówię. I wiem, że ludzie mają z tym problem i różnie sobie z tym radzą. Także to też w tym momencie może czyhać na nas niebezpieczeństwo, bo no, otwarte rany są po prostu bramą z zaproszeniem dla różnego rodzaju żyjątek dla nas potencjalnie niebezpiecznych. Więc wszystko, ale z głową. I tyle. Chyba. Niech pomyślę. Ej, nie ma to jak z rana kawa z... Kto z was pije kawę z masłem? Zostało mi po diecie keto, której, której nie mogę polecić do końca. Ale to nie temat na ten film. Więc... Więc... I oczywiście są różne szkoły. Ja też na co dzień, na co dzień jestem, przebywam w środowisku silnie podlegającym trendom um, naciskom różnych. Znaczy, są też zawody, które są bardziej lub mniej narażone na, na różnego rodzaju patogeny. Ale przede wszystkim liczy się nasza odporność, więc jeżeli dbamy o czystość, dbamy o nasze ręce, o nogi, o twarz, w ogóle myjemy się w miarę, w miarę dobrze, nie mówię, że często, ale w miarę dobrze to robimy i odżywiamy się dobrze, to wszystko będzie ok. Natomiast wiecie, już dzisiaj wiadomo, że możesz być najzdrowszym człowiekiem na świecie, ale twoja psychika zacznie siadać, to i organizm zacznie siadać. Taka to jest synergia, więc wszystko ma znaczenie, a przede wszystkim nie stresować się, moi drodzy, aż tak bardzo tym, co ja teraz mówię. <laughs> Luzik, luzik, ale myjmy zioła. To, to jest ten główny przekaz tego materiału. Myjmy zioła, a najczęściej to jak chcemy to wykorzystywać w późniejszym czasie, czy znaczy do przetwarzania, no to jednak poddać tej, poddać tej obróbce termicznej nic się nie stanie wielkiego, jeżeli nasza pokrzywa, którą dodamy sobie na przykład do jajecznicy, będzie miała nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent substancji dla nas, dla nas odżywczych, tylko będzie miała sześćdziesiąt, a może pięćdziesiąt, no bo przetworzymy ją, więc straci tych właściwości trochę. Ale zawsze coś tam będziemy mieli. Są substancje, które nie ulegają zniszczeniu w wysokich temperaturach. A nawet takie właśnie blanszowanie jest bardzo, bardzo fajną rzeczą. Często to zmiękczy roślinę, też podkreśli smak i oczywiście da nam jakąś jakość i będzie bezpieczne. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. To tak rano mnie dzisiaj natchnęło. Robi się dzisiaj wyjątkowa pogoda. Będzie grzać. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.